Usuwanie jest bardzo indywidualne, a każdy przypadek jest inny. Ale zawsze musimy wyjaśnić klientce, jak przykładowo będzie wyglądał jej przypadek. Ale jak to zrobić? Często brakuje biblioteki przypadków, by pokazać przykłady. Dlatego stworzyłam Casebook. Zebrałam ponad pięćdziesiąt przypadków usuwania makijaży permanentnych brwi, ust i kresek, które napotkałam w swojej pracy. Wszystko w jednym miejscu ze szczegółowym opisem i wyjaśnieniem. Pokaż swojej klientce podobny przypadek z Casebooka. Dzięki temu lepiej zrozumie przebieg procesu i zobaczy, że takie etapy usuwania zdarzają się częściej, niż mogłoby się wydawać. Pokaż ten casebook kursantkom podczas szkolenia z makijażu permanentnego. Pomoże im to od początku zrozumieć konsekwencje coverów, błędów pigmentacji oraz naturalnych etapów ich wybarwień. A gdy klientka prosi o ciemniejsze brwi, pokaż jej kilka przykładów z casebooka i możliwe pomoże jej to zrozumieć, dlaczego subtelniejszy efekt często wygląda lepiej i wybarwia się ładniej. Sprawdź naszą Black Weekendową ofertę.